Ostatnio ktoś się mnie zapytał, czy jako fotograf pracuję z domu, ale ja pomyślałem, że ej, przecież ja pracuję w plenerze, ja wychodzę do ludzi i robię tam rzeczy, ale w gruncie rzeczy tak, w gruncie rzeczy większość czasu spędzamy w domu nad obróbką materiału, a do tego, żeby obrobić materiały, potrzebujemy na przykład komputera. Cześć, witam Cię w Szklanym Oku Ikaniewicza, ja się nazywam Aleksander Ikaniewicz, ale możesz mi mówić Olek i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jaki laptop powinien mieć fotograf. Tudzież jak wybrać laptop dla fotografa, czym się kierować. Cały film powstał przy współpracy z firmą Hyperbook. I tak pierwsze pytanie, dlaczego laptop akurat dla fotografa? Otóż jakieś 4 lata temu popsuł mi się komputer stacjonarny, więc pomyślałem sobie, że potrzebuję po prostu nowego komputera, nie? I zacząłem się zastanawiać, gdzie i w jakich cenach mogę kupić to, co by było odpowiednie dla mnie. I okazało się, że także w zasadzie laptop będzie dla mnie najodpowiedniejszym rozwiązaniem. To jest po prostu komputer, który sobie stawiasz na biurku, możesz do niego podłączyć i monitor, i wszystko, i klawiaturę zewnętrzną i tak dalej. I możesz sobie na nim pracować tak jak na komputerze stacjonarnym, tylko że ten komputer możesz wziąć pod pachę, pójść z nim gdziekolwiek indziej i gdziekolwiek indziej będziesz mieć dokładnie to samo, co masz na tym komputerze. I to jest ta wielka przewaga laptopa nad komputerem stacjonarnym. Obecnie posiadam 3 laptopy. Jeden mój laptop to jest ten, który kupiłem od Hyperbooka. Nawet robiłem o nim film. On się nazywa NH5 i 4 lata temu był to kombajn nie do zajechana. Naprawdę, naprawdę mi się podobał. Nadal na nim pracuję, nadal świetnie się sprawuje. Jest jako mój główny komputer podłączony do monitora, do tej myszki, do tego wszystkiego. Na nim generalnie pracuję. Jest to mój główny komputer. Plus mam jeszcze małego laptopa, który w zasadzie nie ma w sobie nic ciekawego, poza tym, że jest bardzo lekki i służy mi do nagrywania na przykład teraz dźwięku plus jakiegoś pisania i tak dalej. On jest całkiem ok, ale bebechów nie ma jakichś fajnych. Plus mam jeszcze ten trzeci komputer. Ten trzeci komputer to jest komputer od Hyperbooka. Na jednym z poprzednich filmów robiłem recenzję jego. I tutaj, słuchaj, jest taka mała rzecz, jeśli chodzi o ten komputer Hyperbooka, że ja robiłem recenzję i ja nie wiedziałem, że ja potrzebuję tego komputera. A po tym, jak zrobiłem jego recenzję, napisałem do chłopaków z Hyperbooka: ej, a może ja bym kupił od was ten komputer, bo to jest komputer, który spełnia doskonale to, czego ja potrzebuję. Zatem dlaczego ja wybrałem akurat ten komputer, dlaczego on mi się sprawdza? Ponieważ tak, ponieważ jest tani, no to oczywiście.
Jest lekki, można go wziąć sobie gdziekolwiek na jakąkolwiek robotę. Poza tym, jeśli chodzi o jego bebechy, to bardzo dobrze mi się na nim pracuje, bardzo dobrze mi się na nim montuje filmy w 4K, czy obrabia na nim jakieś zdjęcia. Jest to po prostu taki komputer wypadowy, doskonale sprawdzający się w takich właśnie zadaniach. No i moja podstawowa rada dla każdego fotografa, dla każdego filmowca, dla kogokolwiek, kto pracuje na komputerach, jest taka, że miej po prostu zapasowy komputer. Na wypadek jakby mi się tamten komputer popsuł, ten mój główny komputer, no to ja mam w zasadzie ten komputer, który udźwignie wszystko, no na różnych poziomach, że tak powiem, ale udźwignie wszystko to, co może zrobić tamten komputer i nie jestem wtedy wyłączony z działania. Miałem kiedyś sytuację, kiedy popsuł mi się mój główny komputer i nie miałem zamiennika. I wtedy to było kiepskie. To była właśnie ta sytuacja 4 lata temu, kiedy popsuł mi się ten mój główny stacjonarny komputer, a moje laptopy, no w zasadzie nie domagały pod takim kątem. I teraz tak, czy laptop naprawdę jest dobry dla pracy jako fotograf? No, na własnym przykładzie, na moim przykładzie widać, że tak. Podłączyć po prostu musisz do komputera zewnętrzny monitor, na przykład NEC Multisync EA271Q i mogę go polecić. To jest monitor, o którego jeśli chodzi, ja zrobiłem naprawdę duży research i doskonale sprawdza się w pracy fotografa, kiedy potrzebujemy tego szerokiego gamutu, kiedy potrzebujemy widzieć dokładnie to, co robimy. Ja osobiście nie polecam kupowania monitorów gamingowych, kupowania takich standardowych monitorów pod filmy czy pod cokolwiek. One nie sprawdzą się jako monitor dla fotografa. Zaufaj mi tutaj. Jeśli chodzi o research, ja po prostu miałem takie sytuacje, że kupiłem monitor, sprowadziłem go sobie do domu, no i okazuje się, że ej, no nie mogę na nim pracować, on po prostu nie spełnia wymagań. No i tak, no i przechodzimy sobie do takiej matrycy w tym laptopie. Co powinno być w takiej matrycy? No ja uważam przede wszystkim, że powinna być matowa. Powinna być matowa na jakichś LEDach, na jakichś IPS-ach, bo matowa nie odbija tak chamsko światła i nawet jeśli siądziesz sobie w jakimś parku czy czymś, żeby coś sprawdzić, żeby coś na szybko pomontować, coś na szybko obrobić, no to nie będziesz mieć tego problemu, że będziesz widzieć wszystko, co za tobą. Dlatego tak, matowa matryca powinna tutaj być. Powinna być to matryca IPS, bo jeśli mamy matrycę IPS, no to łatwo się ją będzie kalibrować. A to jest istotne dla pracy fotografa, żeby móc sobie naprawić te kolorki, żeby na przykład jeśli matryca jest zbyt zielona, no to żeby zmniejszyć tę zieleń i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja generalnie w ogóle polecam sprzęty do kalibrowania, do wszelkich monitorów i do laptopów również. I warto się też upewnić, żeby przynajmniej 90% RGB taka matryca wyświetlała. To jest dla nas istotne. Nie o to chodzi, żeby wiesz, żeby mieć cały tam gamut, 160% RGB i tak dalej, bo raz, że z tego i tak nie skorzystasz, dwa, Dwa, że to nie jest istotne. Istotne w tej matrycy jest to, żeby widzieć, że na przykład kolor skóry wchodzi ci w zieleń albo tego typu rzeczy. To nie jest twój domyślny wyświetlacz. Domyślny wyświetlacz powinieneś mieć w domu, to powinien być właśnie zewnętrzny monitor. No i wielkość, no to ja polecam generalnie 15. To jest na przykład 15, ona się dobrze sprawdza. To nie jest za małe, to nie jest za duże. Większe niż 15, na przykład 16, to już są po prostu większe komputery. Więc ja polecam jako laptop mieć 15 i według mnie to jest takie najrozsądniejsza wielkość, gdzie możesz go sobie wziąć do jakiejś knajpy, nawet rozłożyć, czy na robocie rozłożyć. I to nie jest taki laptop, że wiesz, że on ci w jakiś sposób przeszkadza. Mniejsze laptopy są mniej wygodne przy pracy. Ten na przykład ma chyba 14 cali i on jest ok, jako wiesz, jako podgląd, on mi teraz tutaj nagrywa dźwięk, ale do takiej pracy na co dzień nie jest to odpowiednia wielkość. Jeśli chodzi o proporcję ekranu, no to tak, no to zazwyczaj mamy do wyboru 16:9, ale ten laptop ma na przykład 16:10 i tutaj powiem, że jest to spoko, jeśli na przykład używamy jakiegoś Lightrooma bądź używamy Premiera, to mamy więcej miejsca po prostu u dołu. U dołu na jakieś tam timeline'y, czy ten cały, jak to, tę całą rolkę z tymi zdjęciami, więc dla mnie to jest akurat spoko. No i dalej procesor. Wiadomo, to jest serce komputera, to jest to, co sprawia, że ten komputer jest wystarczająco szybki dla naszych tutaj rzeczy, które powinniśmy zrobić na nim. I im więcej rdzeni i wątków, tym lepiej. Im nowsza generacja, tym lepiej. No i jeśli chodzi na przykład o Intele, no to tutaj też jest łatwo, bo i9 będzie lepsze generalnie od i7, ale też trzeba patrzeć na numerki, ponieważ procesory Intela mogą mieć długie ciągi cyfr i czasem ciężko to ogarnąć. Ja na początku chciałem tutaj naprawdę zrobić taki krótki wykład o tym, co oznaczają poszczególne cyfry, jeśli chodzi o te całe nazewnictwo procesorów, ale tutaj jest tyle wątków do poruszenia, że to naprawdę nie ma sensu i w zasadzie to, co ja polecam, to po prostu przy wyborze laptopa wpisać sobie ten konkretny model procesora w wyszukiwarkę, w benchmark i sobie zwyczajnie porównać. Jeśli jesteś takim nerdem jak ja, no to będziesz mieć sporą satysfakcję z tego, że porównasz sobie swój laptop, swój procesor ze swojego laptopa z innymi procesorami i będziesz wiedzieć, co z czym i jak. No bo tutaj jest tak, jak na przykład ja właśnie powiedziałem, że i9 jest lepsze od i7, ale jeśli na przykład i9 jest procesorem ze starszej generacji, no to może być starsze i9 gorsze od nowego i7. Wiesz, o co chodzi.
Z kolei na przykład mamy odpowiednik dla tych intelowskich AMD. Ryzen 7 to jest taki odpowiednik tych właśnie szybszych intelowskich i one są raz, że są tańsze, a dwa, że mają bardzo podobne osiągi do tych drogich Intelów, więc one są dobrą alternatywą. Ten właśnie laptop na przykład, ten Aurora 15 jest na takim Ryzenie i doskonale sobie daje radę. Jeśli chodzi o Lightroom, no to on jest nawet szybszy od tego i5, który mam tam, wiesz, który mam tam w tym swoim starym laptopie. No i w sumie jakbym kupował ten customizowany komputer, no to wziąłbym i faktycznie raz, że zaufałbym producentom na przykład takich Hyperbooków, że oni tutaj nie wrzucają jakichś starych rzeczy, starych rozwiązań, już nie możesz tutaj kupić. Generalnie tutaj kupujesz nowsze bebechy, więc ich i9 będą fajniejsze od ich i7, to są generalnie podobnej generacji. Plus też warto zwrócić uwagę na to, że mój starszy komputer ma ten procesor i7. Ten komputer, mimo tego, że jest tańszy, jeśli chodzi o procesor, ma tego Ryzen 7, to jest szybszy. Jest po prostu szybszy, lepiej sobie radzi z wieloma rzeczami, więc tutaj nie ma reguły. Generalnie im nowsze, tym lepsze, im wyższe cyferki w samej nazwie, tym też lepiej. Jeśli chodzi o pamięć RAM, to moim zdaniem nie ma sensu schodzić poniżej 32 GB, ze względu na to, że na przykład mamy takie aparaty jak na przykład Canon R5, który robi ponad 50 megapikseli na zdjęcie. Jeśli chcemy obrobić sobie, nie wiem, z 15 zdjęć naraz do Photoshopa wrzucić, żeby je obrabiać, no to faktycznie może to sprawić trochę zadyszki, więc warto mieć tutaj więcej niż 32 GB RAMu. Mi się wydaje, że 64 GB to jest teraz takie optimum, szczególnie że używamy często na przykład takich przeglądarek jak Chrome, a wiadomo, że one są bardzo pamięciożerne, więc ja ze swojej strony, jeśli mamy taką możliwość, polecam 64 GB RAMu, mniej niż 32 nie ma sensu, chyba że naprawdę nie mamy budżetu. No a jeśli chodzi o samą szybkość i sam rodzaj tych ramów, no to i tak trzeba brać te nowsze. W nowszych masz i tak nowsze płyty główne i zazwyczaj to będzie teraz chyba DDR5. Dalej, karta graficzna. Ja lubię się śmiać, że jeśli karta graficzna jest zintegrowana, a często tak jest, no to komputer nie ma karty graficznej. Na przykład ten komputer to jest komputer bez karty graficznej, ponieważ ona jest tutaj zintegrowana, ale to i tak jest tutaj, wiesz, fajny Radeon i on sobie daje radę, więc a co to znaczy zintegrowana? No to znaczy, że nie masz tutaj zewnętrznej karty graficznej, tylko ta karta graficzna jest już w samym procesorze i że to wystarczy. No ale tak, jeśli chcemy mieć dobre osiągi w Photoshopie, w AI-u, w czymkolwiek, w renderze z Premiera, no to warto Zainwestować w te nowsze karty z RTX-em. One są po prostu, jeśli chodzi o rendery, jeśli chodzi o takie tego typu rzeczy, są dużo wydajniejsze niż te zintegrowane. Dalej dyski twarde. Jest taka stara zasada, że SSD to są dyski, na których teraz pracujemy, a na HDD mamy magazyn. HDD to jest taki starszy typ dysków, gdzie mamy bardzo dużo mechanicznych części i one lepiej się sprawdzają, jeśli na przykład wrzucamy na nie pliki do archiwizacji. One też są zdecydowanie tańsze. Warto mieć zewnętrzne takie dyski, które podłączasz na USB, żeby na nie wrzucać jakieś swoje stare rzeczy. Ja osobiście preferuję w samych komputerach mieć tylko te SSD, ponieważ SSD to są dyski, na których bardzo szybko się pracuje. A jeśli chodzi o wielkość, no to zazwyczaj mamy proponowane 500 GB bądź tam 1 terabajt, 2 terabajty. Ja osobiście preferuję 2 terabajty, bo 2 terabajty to jest wystarczająco miejsca, żeby mieć taki po prostu luz w pracy. 500 gigabajtów dla nas fotografów, filmowców to jest zdecydowanie za mało, ponieważ cały czas będziesz musiał żonglować tymi rzeczami, które masz na dysku, cały czas je usuwać, cały czas archiwizować, więc weź 1 terabajt albo więcej. No bo wszystko koniec końców rozchodzi się o to, ile mamy pieniędzy do wydania. Oczywiście nie każdego będzie stać na komputer za 16 koła. Ja na przykład nie mam komputera za 16 koła i jestem z tego zadowolony. Ten mój główny w czasie, kiedy wychodził, kosztował około 7000. Ten laptop kosztuje około 4 i to są takie sumy, które wydaje mi się, że warto wyłożyć, jeśli chcemy mieć sprzęt, który będzie na siebie zarabiał. No i teraz przejdziemy sobie do polecajek. Z racji tego, że Hyperbook jest partnerem tego odcinka, to będziemy polecać laptopy ze stajni Hyperbooka. No i oczywiście mógłbym coś powiedzieć o jakichś laptopach za 2000 i poszukać czegoś w jakimś MediaMarkt, tylko to nie jest film o tym, żeby wziąć sobie jakikolwiek laptop, tylko to jest film o tym, żeby wziąć sobie laptop, na którym będziesz pracować, który będzie ci służyć wiele, wiele, mam nadzieję, lat. Zatem spójrzmy sobie na pierwszą polecajkę. Jest to Hyperbook A15 Aurora z Ryzen 7. Jest to dokładnie ten komputer, który teraz mamy przed sobą i największą jego rekomendacją, ja to cały czas powtarzam, ale jest to komputer, którego ja po jego testach, ja nie wiedziałem, że jego potrzebuję, ja po jego testach go sobie zatrzymałem ze względu na to, że <laughs> ze względu na to, że jest to naprawdę dobry, solidny komputer, doskonale odpowiadający temu, co ja potrzebuję. Widzę, że wyszła nam cena 3219 zł z podstawowej konfiguracji, ponieważ tutaj na stronie Hyperbooka możemy go sobie skonfigurować. Z podstawowej konfiguracji zmieniłem z 8 GB pamięci RAM na 16 GB.
Oczywiście trochę tutaj trzeba dopłacić, ale no umówmy się, no 8 jest zdecydowanie za mało. 16 to jest tak, że już sobie zaczniemy jakoś pracować z jakimś tam podstawowym komfortem. Pierwszy dysk też w zasadzie moglibyśmy zwiększyć do tego 1 terabajta za te 290 zł. Wtedy wychodzi nam 3390 prawie złotych. I wydaje mi się, że jest to taka konfiguracja, z której wszyscy będziemy zadowoleni. On przede wszystkim ma tę fajną matrycę z proporcjami 16:10, to jest raz. Bardzo fajny procesor, ten AMD Ryzen 7, który doskonale sobie daje radę z różnymi zabawami, z materiałami z 4K i tak dalej. Plus, tak jak mówiłem, kupujemy sobie do niego szybki dysk, kupujemy sobie do niego więcej pamięci RAM. Jest to doskonały laptop, który raz, że jest lekki, dwa, że służy nam po prostu do codziennej pracy. Kolejną tutaj sytuacją, którą mogę polecić, to już tutaj zwiększamy sobie budżet. Zwiększamy sobie budżet do jakichś 6200 zł, tutaj widzę. I to jest Hyperbook NV6 z procesorem i7 oraz RTX-em. I co tutaj zrobiliśmy? Przede wszystkim ja tutaj zwiększyłem ilość tej pamięci RAM do 32 GB, żebyśmy już mieli jakiś tam komfort. Skoro i tak dysponujemy budżetem dwa razy większym prawie że od tego, który wydaliśmy na poprzedni komputer, to weźmiemy sobie tutaj więcej tej pamięci RAM. Oczywiście wzięliśmy tutaj też większy dysk twardy. I co tutaj dalej mamy? Tutaj mamy właśnie kartę graficzną, która jest z RTX-em, więc bardzo nam to przyspieszy pracę przy renderze, w ogóle nawet przy samym Photoshopie, przy różnych AI-owych rzeczach, które tam robimy, więc to jest moja zdecydowana polecajka. Potem zwiększamy sobie budżet o kolejne 2000 i wychodzi nam Hyperbook NV6 na procesorze i7. Matryca 16 cali, tutaj producent chwali się, że ma 100% pokrycia sRGB, czyli właśnie tej rozpiętości, której potrzebujemy, jeśli pracujemy w internecie, więc nawet na samym laptopie możemy w bardzo fajny sposób obrobić sobie te zdjęcia. Jest on odrobinę większy, ale nie na tyle większy, żeby nam to przeszkadzało. Potem mamy rozwinięcie tego komputera, to również jest NV6 z procesorem i7, tylko z kolejnej generacji kartą graficzną, trochę lepszą, ale z niektórych testów wychodzi, że ta karta graficzna w niektórych grach daje dwa razy większe wyniki, więc chyba warto tutaj akurat w nią zainwestować. Wydaje mi się, że za te 2000 będziemy zdecydowanie dużo bardziej zadowoleni. No i tutaj jeśli chodzi o pamięć RAM, to dodałem do 48 GB i 2 terabajty pamięci i wyszło nam 8200 zł, więc Więc w takich widełkach akurat ten komputer w takiej konfiguracji bym kupił. Jeśli w ogóle śpimy na hajsie, to ja polecam komputer, który recenzowałem w poprzednim swoim filmie, który zrobiłem z Hyperbookiem. Jest to Hyperbook V16 Liquid. I to jest komputer, który jest totalnym kombajnem, on jest nie do zajechania, on ci zrobi wszystko. Na nim Cyberpunk, nawet bez patchy śmiga. I jeśli chodzi o konfigurację, to co ja tutaj zmieniłem? No dodałem oczywiście 64 GB RAMu, ten większy dysk twardy i drugi dysk twardy, oba po 2 terabajty i w ten sposób wydaje mi się, że będę bardzo zadowolony. Co jest tutaj ciekawe, tak jak nazwa wskazuje, jest to komputer chłodzony cieczą, ze względu na to, że ma tutaj ten procesor Intel Core Ultra 9 oraz tego najfajniejszego RTX-a 5090, to może się nagrzewać. I to samo w sobie chodzi bardzo dobrze i daje świetne wyniki, ale jeśli podłączymy do tego chłodzenie cieczą, potrafi ci wskoczyć ta moc na wow, na jeszcze większe obroty, więc ja sam tego doświadczyłem, ja sam byłem świadkiem, sam też grałem, mając podłączoną tę ciecz. No i powiem tak, przede wszystkim jest chłodniej, więc mamy lepsze wyniki, plus jeszcze mamy cichszą pracę tego całego komputera, bo wiatrak nie musi aż tak machać, ponieważ jest chłodzony cieczą, która jest chłodzona w oddzielnym pudełku. W sensie nie widzę w tej chwili po prostu lepszej możliwości, jeśli mamy do wydania tych paręnaście tysięcy złotych, nie widzę lepszej możliwości niż właśnie ten komputer, jeśli chodzi o laptopy. No i oczywiście matryca IPS w proporcjach 16:10, ona też jest świetna, też daje się bardzo fajnie konfigurować. Generalnie odsyłam do swojej recenzji w poprzednim filmie. I to już wszystko na dziś. Rozprawiliśmy się moim zdaniem z tym, co jest najistotniejsze, jeśli chodzi o komputery, jeśli chodzi o laptopy dla fotografa, dla kogoś, kto montuje filmy. Dodatkowo dałem parę konkretnych polecajek, więc jeśli akurat teraz szukasz fotografa i trafiasz na ten film, to mam nadzieję, że ci pomogłem w dokonaniu w dokonaniu dobrego wyboru. No a teraz zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek, łapkę w górę i wszystko. Zapraszam na swoje social media. I <laughs> trzymaj się ciepło i cześć, do następnego.